Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w ten poniedziałkowy poranek. W dniu dzisiejszym przeprowadzimy sobie analizę Bitcoina, także jeżeli jest to coś, co Cię interesuje, zapraszam do oglądania. Jak zawsze pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmiku, nie jest poradą inwestycyjną, są to tylko i wyłącznie moje przemyślenia. Zanim zaczniemy analizę Bitcoina, chciałem Wam powiedzieć, że jeżeli nie macie tutaj już wstrętu na patrzenia na mnie, czy też słuchanie mnie i chcielibyście być troszkę lepiej poinformowani na temat tego, co się dzieje z Bitcoinem, powstał kanał w języku angielskim Crypto Macro Investor. Pomysł na ten kanał jest taki, że będą tutaj przeplatane update'y z tymi polskimi, tak? Co to znaczy? Jeżeli w dniu wczorajszym pokazał się update w języku angielskim, dzisiaj ujawni się tutaj w języku polskim, tak? Pojawi się. Zaś potencjalnie jutro pojawi się kolejny update w języku angielskim. Da to możliwość osobom zainteresowanym, by jakby praktycznie z dnia na dzień śledzić postępy, co moim zdaniem dzieje się tutaj z Bitcoinem. Także jeżeli macie ochotę, jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam do subskrypcji. Każda subskrypcja bardzo mocno pomoże w, ty-, w rozwoju tego kanału, za co z góry bardzo dziękuję. Dobrze, tyle jeżeli chodzi o ogłoszenia. Przejdźmy do samego Bitcoina. No i jak widzicie, jesteśmy na czterogodzinnym interwale na Bitcoinie. Można powiedzieć, że od ostatniego update'u, który sobie robiliśmy, niewiele się zmieniło. Yy, wciąż Bitcoin porusza się w tej formacji Rising Wedge, która, tak jak mówiłem wcześniej, jest niedźwiedzim, niedźwiedzim patternem, tak? Niedźwiedzią formacją. I tak jak mówiłem wcześniej, bardzo często ta formacja powstaje, kiedy macie wyraźny kanał wznoszący i kiedy macie słabnące volume, ok? Jak widzicie, do tej pory udało nam się robić coraz to wyższe dołki i coraz to wyższe szczyty, co oczywiście jest tutaj takim byczym statementem, tak? Jeżeli chodzi o samą kwestię volume, no to jak zobaczycie, jaka volu-, jakie volume jest dzisiaj, w poniedziałek rano, jakie było volume w weekend, jakie było volume w zeszły weekend, jakie było tutaj volume na przestrzeni tygodnia, no to widzicie, że mamy tutaj zachowanych bardzo dużo podobnych tendencji, tak? Czyli bardzo słabe volume w weekend, później wzrastające volume wraz tutaj z biegiem tygodnia. Oczywiście ta formacja Rising Wedge, tak jak powiedziałem, tworzy się w momencie, kiedy macie słabnące volume i nie mamy wystarczająco pary w tym Bitcoinie, żeby próbować tutaj osiągnąć jakieś wyższe wyższe cele, tak, wyższe wartości. Ja tak jak powiedziałem już wcześniej w ostatnim odcinku, dla mnie tutaj już na samym początku, kiedy osiągaliśmy te szczyty fali C i szczyty fali B, wyznacznikiem tego, co się dalej wydarzy, będzie ten poziom tutaj tych szczytów, czyli okolice dwadzieścia tysięcy trzysta, dwadzieścia tysięcy czterysta. Jeżeli udałoby nam się przebić ten poziom, zbudować wystarczająco volume i oczywiście zamknąć się i przebić powyżej tych szczytów, to by były nasze cele, tak? Czyli te poziomy naszego oporu między dwadzieścia tysięcy osiemset a dwadzieścia jeden tysięcy dwieście. Warto podkreślić, że w obecnej chwili Bitcoin miał problem po odbiciu się z tego dołka, żeby w ogóle przebić tutaj poziom dwa trzy sześć, tak? Co jest dość, powiedziałbym, takie alarmujące, gdyż z reguły te odbicia po lokalnym dołku zachodzą minimum do poziomu trzy osiem dwa bądź też pół F I B, tak? W tym przypadku nawet nie było takiej możliwości. Jak sobie przybliżymy tutaj delikatnie ekran, widzicie również, że podobna sytuacja, którą mieliśmy tutaj, czyli podwójny szczyt z tym nasz, z tą naszą niedźwiedzią M-ką, podobna sytuacja ma miejsce tutaj, tak? Yy, tutaj jeszcze w tym momencie nasz drugi szczyt był wyższym szczytem, co dawało delikatny optymizm, że po znalezieniu kluczowego wsparcia na poziomie Golden Ratio zero sześć jeden osiem zobaczymy kolejny atak na ten poziom. W tym przypadku, jak widzicie, robimy niższy szczyt, co jest oczywiście negatywne i co pokazuje nam, co pokazuje nam też, że mamy tutaj y, słabnące momentum, tak? Można to również zobaczyć tutaj y, na R S I. Nie mamy tutaj żadnej rozbieżności. Podobnie jak w przypadku tutaj był wyższy szczyt, tu był wyższy dołek, tu jest niższy szczyt, tu jest niższy dołek, tak? Co również daje nam sygnały, <clears throat> że mamy słabnący tutaj trend. Dlatego też ja osobiście byłbym bardzo ostrożny. Moim zdaniem, jeżeli nie będzie tutaj nowego napływu volume, Bitcoin po prostu utraci te poziomy wsparcia i ostatecznie wypadniemy tutaj z tej formacji Rising Wedge, tak? Warto też przypomnieć, że jeżeli utracicie wsparcie tej linii trendu, która wspierała nas tutaj wielokrotnie, ok, myślę, że każdy to widzi, kiedy będziemy spadać w dół, będziemy w celu technicznym. Moim zdaniem będzie to taki box tutaj między tymi dwoma knotami, czyli poziomy między osiemnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt a osiemnaście tysięcy sto pięćdziesiąt. Ok, to jest niedźwiedzi scenariusz w momencie, kiedy Bitcoin spadnie tutaj z tej formacji i będzie się diametralnie, drastycznie cofał w dół. Obecnie w, w obecnej chwili, co jeszcze jest niepokojące, jak zobaczycie sobie na interwał krótkoterminowy, <clears throat> nasza czterogodzinna tutaj średnia krocząca dwudziestka i pięćdziesiątka E M A, nie dość, że wydrukowały nam ten niedźwiedzi cross, no to jeszcze w tym momencie widać, że będzie ta dwudziestka i pięćdziesiątka działała jako opór, tak? Gdyż nawet Bitcoin w ostatnich dniach nie był w stanie podbić się na tyle wysoko, by w ogóle testować y, tą dwudziestkę jako opór. Także tutaj, jeżeli nie zobaczymy wystarczającego volume, moim zdaniem ta cena siłą rzeczy zostanie tutaj zepchnięta w dół. Warto podkreślić, że za trzy dni mamy nowy C P I raport, także spodziewajcie się tutaj też jakiegoś potencjalnego volatility, tak, że ta akcja cenowa może mieć tutaj duże wahnięcia. Wiadomo, że rynek jest obecnie w innej tutaj jakby fazie jak miesiąc temu, czy miesiące temu, czy pięć miesięcy temu. Jednak przed każdym tutaj C P I raport tutaj bardzo mocno ludzie grają pod jedno bądź też pod drugie wydarzenie. Oczywiście jak rzucicie sobie okiem na C P I raport, my wciąż oczekujemy inflacji na poziomie osiem przecinek jeden, tak jak i tutaj wcześniej. Pytanie tylko, czy te numery wrócą na poziomie osiem przecinek jeden procent, czy też niżej, co byłoby oczywiście pozytywne. Ale jeżeli wrócą na poziomie osiem przecinek dwa, osiem przecinek trzy, będzie to negatywne, tak? I jak zobaczycie sobie na wyniki z rynku pracy w Ameryce, wciąż za dużo osób ma pracę, tak? Więc to oczywiście daje też możliwość dla Fedu, żeby jeszcze, jeszcze podkręcić śrubę, jeżeli chodzi o stopy procentowe, tak? Także pytanie, czy tutaj rynek nie czeka na ten C P I raport, żeby podjąć tutaj jakąś decyzję, tak? Czy będzie tutaj poddanie się, czy będzie też akcja cenowa idąca w górę. Oczywiście my tego nie wiemy, więc jak na razie bazujemy swoją tutaj opinię <clears throat> na tym, co widzimy na wykresie. Jak na razie wszystko, co Wam powiedziałem, raczej jest negatywne. Jeżeli zobaczycie sobie na czterogodzinny R S I, czterogodzinny stoch R S I, tutaj te, te, ten wyznacznik trendu, czyli R S I, no tutaj jest na niskich poziomach, jednak ten stoch R S I zaczął nam mocno wzrastać. Jednogodzinówka nam ładnie ochłonęła, ośmiogodzinówka też wygląda dobrze. No tutaj muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o R S I, wyglądamy i o stoch R S I wyglądamy dość pozytywnie, w takim sensie, że jest tutaj miejsce, by zobaczyć pchnięcie w górę, tak? Jeszcze jedna warta rzecz podkreślenia. W momencie, kiedy osiągnęliśmy te szczyty i zostaliśmy odrzuceni, my się cofamy. Cofamy się do tego dołka. Jak widzicie, w obecnej chwili znaleźliśmy wyższy dołek, no, dlatego że adaptujemy się do wsparcia tej linii trendu wznoszącego, tak? Co też jest <clears throat> pozytywne. Okay? Jeżeli uda nam się odbić teraz od tego poziomu, nie utracimy tego wsparcia, po raz kolejny cofamy się, by przyatakować te tutaj poziomy. Także to jest rzecz, o której zapomniałem tutaj troszkę wspomnieć na samym początku. Jak sobie rzucicie okiem na FIBO, to zobaczycie, że w tym momencie, kiedy się cofaliśmy, ok, przypominam, Bitcoin cofa się w, do tego poziomu, do poziomu one F I B. Jeżeli utracicie ten poziom jako wsparcie, spodziewałbym się, że ten, ten dołek będzie kolejnym punktem retestu i ten dołek będzie ostatecznym punktem retestu. Jeżeli zobaczycie sobie na FIBO, to zobaczycie, że ten poziom jeden dwa siedem dwa osiemnaście i pół tysiąca i ten poziom jeden cztery jeden cztery osiemnaście trzysta, one są poziomami bardzo zbliż-, zbliżonymi do tego dołka, tak? Więc to byłyby pierwsze poziomy, na które ja bym zwrócił uwagę. Kluczowym poziomem będzie tutaj jeden sześć jeden osiem osiemnaście tysięcy. Jednak jak widzicie, ten, ten dołek jest tutaj na osiemnaście tysięcy sto piętnaście. Także to byłyby okolice, których ja bym się spodziewał, że Bitcoin tutaj będzie, będzie testował w momencie, kiedy utracimy ten dołek na poziomie osiemnaście tysięcy dziewięćset dwadzieścia pięć. Jeżeli rzucicie okiem obecnie na to FIBO, to widzicie, że w drodze w dół utraciliśmy wsparcie poziomu pół F I B. Powiedziałbym, że przelecieliśmy przez ten poziom i nie byliśmy w stanie wrócić, tak, powyżej tego poziomu. Bardzo długo trzymaliśmy wsparcie tutaj Golden Ratio na dziewiętnaście i pół tysiąca, jednak ewidentnie widać, że to również zostało utracone i teraz ten poziom stanowi wyraźny poziom oporu, tak? Czyli niejako można powiedzieć, jak sobie to przybliżymy, widzicie, że adaptując się do tej linii wsparcia i do tej linii oporu, która nam tutaj powstała, tworzymy tą formację trójkąta, tak? I w pewnym momencie dojdziemy do apexu, zostaniemy ściśnięci. Warto też podkreślić, że mamy tutaj nasze, nasze tutaj średnie kroczące E M A dwadzieścia i pięćdziesiąt, która też będą stanowić do, które też będą stanowić dodatkowy opór, tak? Także tutaj bazując na tym wszystkim, co widzimy, moim zdaniem, powiem, że interesuje Was moje zdanie, moim zdaniem w obecnej chwili wyglądamy bardziej prospadkowo niż prowzrostowo, tak? Oczywiście wyznacznikiem tego będzie volume, ok? Także ja zwróciłbym uwagę na volume. Jak na razie to volume nie powala, wprawdzie jest poniedziałek <clears throat> w okolicach dziesiątej rano w Polsce, także musimy jeszcze troszkę poczekać. Pewnie jak ktoś będzie to oglądał za kilka godzin, będzie mądrzejszy niż ja teraz. Ale zwróćcie uwagę na volume. Jeżeli zobaczycie napływ pozytywnego volume, napływ siły zakupowej o tutaj i zobaczycie, że Bitcoin, Bitcoin przebije opór tej średniej kroczącej dwudziestki i pięćdziesiątki E M A, wtedy jesteśmy nastawieni na bounce, tak? I chcielibyśmy wrócić i spróbować zbić te szczyty. Ewidentnie widać, że ten poziom dwadzieścia tysięcy czterysta, okolice tych dwudziestu tysięcy czterysta będą tutaj stanowić solidny opór. Jeżeli zaś zabraknie tego volume, Moim zdaniem siłą rzeczy opór tych E M A z tych średnich kroczących również tutaj doprowadzi do tego, że po prostu zepchnie nas to w dół. Oczywiście już raz testowaliśmy siedem osiem sześć, jak widzicie, na poziomie dziewiętnaście tysięcy dwieście czterdzieści pięć i to będzie minimum tutaj test, poziom do testu. Jeżeli chodzi o nasze fale Elliotta, jak widzicie, obecnie oznaczyliśmy sobie ten korektywny ruch A B C i tak jak Wam mówiłem wcześniej, nie ma jak na razie potwierdzenia tego, że nasza fala C <clears throat> się tutaj skończyła, tak? Możemy zobaczyć jeszcze pchnięcie w tym korektywnym ruchu, który może potencjalnie doprowadzić nawet do retestu, do retestu tego poziomu. Również w momencie, kiedy utracimy ten dołek, czyli ten lokalny poziom jeden F I B osiemnaście tysięcy dziewięćset dwadzieścia pięć, ten korektywny ruch A B C może w bardzo szybkim czasie zamienić się w impulsywny ruch pięciofalowy w dół, tak? I ten pięciofalowy ruch moim zdaniem przebadałby te dołki tutaj, któryś z tych dołków, także ja bym tutaj oznaczył to na poziomie jeden dwa siedem dwa osiemnaście i pół tysiąca. Dobrze, to tyle jeżeli chodzi o dzisiejszy update. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten update dał Wam jakąś wizję tego, czego ja się spodziewam, jakie mam oczekiwania. No i przygotow-, przygotuję też Was na potencjalne scenariusze. Ale w takim rynku, którym jest taki choppy, nudny, idący bokiem, no musicie zwrócić uwagę na volume. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej!